Witam Cię ponownie na moim kanale Chcę to usłyszeć. Po obejrzeniu odcinka pierwszego oraz drugiego zapewne wiesz już, jak robić notatki, jak korzystać ze swojego zeszytu. Dzisiaj przyszedł czas na podjęcie decyzji, jak chcesz się uczyć. Przede wszystkim pamiętaj, to Ty masz tutaj władzę, to Ty decydujesz o tym, kiedy, jak długo i jak w ogóle chcesz się uczyć. I w dużej mierze właśnie od tej decyzji zależy to, jak ten proces u Ciebie będzie wyglądał i jakie efekty przyniesie. Każdy język to olbrzymi zbiór reguł i słów, które musimy zapamiętać. Niektóre z tych słów są krótkie, bardzo łatwe do zapamiętania. Czasem kojarzą się nawet z danym słówkiem w języku ojczystym, takie jak na przykład niemieckie słowo das Dach. A niektóre słowa, szczególnie w języku niemieckim, są bardzo długie i ciężko wchodzą nam do głowy, takie jak na przykład niemieckie słowo die Milchkanne. Nie zmienia to jednak faktu. Jeśli jest Ci to słowo potrzebne, musisz się go nauczyć. I tutaj przyszedł czas na podjęcie decyzji, którą drogą chcesz pójść, a masz ich dwie. Możesz pójść drogą czarno-białą, drogą tradycyjnego sposobu nauczania, tą żmudną drogą, która jest niczym innym jak czytanie, przepisywanie i powtarzanie w nadziei, że w końcu zapamiętasz i do jutra nie zapomnisz. Lub możesz wybrać drogę kolorową, wesołą. I do wyboru tej drogi chciałabym Cię dzisiaj zachęcić i przekonać. Krótko mówiąc, chciałabym ten Twój często mozolny, mało efektywny jednak sposób nauki wesprzeć, stosując mnemotechniki. Mnemotechniki to nic innego jak techniki pamięciowe ułatwiające zapamiętywanie i odtwarzanie nowego materiału. Dzięki nim możesz trwale zapamiętać nową wiedzę i sprawnie nią operować. By łatwiej było Ci to zrozumieć, zapamiętaj, że na ludzki mózg składają się dwie półkule. Półkula lewa, czyli ta czarno-biała, to ta półkula, która przetwarza informacje przede wszystkim na poziomie logiki i słów, i to jest właśnie ta półkula, która bierze czynny udział podczas tradycyjnego sposobu nauki. Oraz półkuli prawej, czyli tej kolorowej, tej półkuli, która posługuje się przede wszystkim barwą i wyobraźnią. Tej półkuli, która niestety podczas tradycyjnego sposobu nauki prawie zawsze śpi. A jest to właśnie ta półkula, która jeśli jej tylko pozwolisz, intensywnie wesprze Twój sposób nauki i sprawi, że dany materiał pozostanie na zawsze w Twojej pamięci. Możesz zatem słowa die Milchkanne uczyć się wkuwając je do skutku, uruchamiając tym samym tylko lewą półkulę mózgową, pozwalając prawej półkuli mózgowej Spać. Możesz jednak zaangażować w ten proces półkulę prawą poprzez uruchomienie swojej wyobraźni. Możesz na przykład skojarzyć słówko die Milchkanne z czymś dobrze Ci znanym. Niemieckie słowo die Milchkanne brzmi nieco podobnie jak polskie słowo mieszkanie. Możesz zatem wyobrazić sobie ową Milchkanne stojącą w środku Twojego mieszkania. Możesz jednak pójść krok dalej i zaangażować w proces nauki więcej zmysłów. Możesz zatem wyobrazić sobie sytuację, kiedy to wchodzisz do swojego mieszkania, w centralnym punkcie Twojego mieszkania stoi piękna, błyszcząca, srebrna Milchkanne, w której znajduje się cudownie pachnące, białe, ciepłe mleko. Podchodzisz, pijesz, czujesz ten smak, zapach i ostatecznie odstawiasz die Milchkanne na miejsce. Wyobrażając sobie taką sytuację, uruchamiasz wszelkie możliwe zmysły. Zapach, smak, dotyk, wzrok, słuch. Zatem mnemotechniki to nic innego jak pełen pozytywnej energii proces nauki, w którym uruchamiasz zarówno lewą, jak i prawą półkulę mózgową oraz wszelkie możliwe zmysły. Zanim zatem podejmiesz decyzję, czy chcesz pójść drogą czarno-białą, drogą tradycyjnego sposobu uczenia się, czy chcesz jednak pójść w kolorowy świat mnemotechnik, zapamiętaj jedną bardzo ważną rzecz. Jeśli uczysz się z zamiarem trwałego zapamiętywania i chcesz swoją wiedzę łatwo i szybko wyciągnąć ze swojej głowy, niezmiernie ważne jest, by w cały proces zaangażować obie półkule mózgowe. Niezmiernie ważne jest, by lewa półkula była czynnie wspierana przez półkulę prawą. Pomyśl, jeśli znajdujesz się w danej sytuacji i brakuje Ci konkretnego słówka, a wiesz, że ono jest w Twojej głowie, niemniej jednak uczyłeś się tego danego słowa tradycyjną metodą nauki poprzez zapisywanie, wkuwanie, powtarzanie, nie angażując w ten proces w ogóle półkuli prawej, tym samym w Twojej głowie nigdy nie powstał żaden obraz, który pozwoliłby Ci na szybkie wydobycie tego słowa z Twojej pamięci i jak chcesz je sobie przypomnieć. Oczywiście jest kilka możliwości. Możesz liczyć na to, że Twój rozmówca się domyśli, może masz przy sobie notatki, możesz też użyć komórki i powiedzieć sekundeczkę, sprawdzę w słowniku, może Twój rozmówca poczeka. Jeśli jednak uczyłeś się danego słowa stosując mnemotechniki i w Twojej głowie powstał już konkretny obraz, bądź co więcej, konkretna scenka dotycząca tego słowa, wierz mi, Twój mózg Ci ją w danym momencie podpowie. Wiem, może myślisz sobie teraz, nie mam czasu na takie zabawy, to strata czasu, ja nie mam takich pomysłów i w ogóle ta metoda na mnie nie zadziała. Zatem pomyśl, jeśli udało Ci się po dzisiejszym odcinku zapamiętać, jak w języku niemieckim mówimy dzbanek do mleka, to ta metoda jest dla Ciebie.